Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Przekonaliśmy się, że wszystko wiesz, wierzymy Ci, mówią uczniowie do Jezusa. On jednak wie, że już wkrótce zostawią Go i uciekną. Niewiele są warte te ich deklaracje, że już wierzą. W postawie uczniów niejeden z nas odnajduje swoją własną postawę. Już wierzę, już Ci ufam, deklarujemy, a życie weryfikuje te nasze zapewnienia. Nie tylko wtedy, gdy wiara zaczyna kosztować, albo gdy przychodzi cierpienie, także wtedy, gdy zaczyna nas kusić blichtr tego świata. Gdy Jezu, ufam Tobie, zastępuje później, Panie Jezu, teraz nie mam czasu. A przecież ani ucisk z powodu wiary, ani cierpienie, ani blichtr tego świata nie są wieczne. Wieczne może być tylko nasze szczęśliwe życie w niebie.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.